Darmowy program do odzyskiwania danych. Czy to prawdziwa pomoc, czy tylko chwyt marketingowy? Sprawdzę to dla Was. Dzisiaj na warsztat bierzemy, przetestuję jego funkcję i sprawdzę, czy naprawdę działa. Na ten dysk skopiowałem około czterdzieści gigabajtów zdjęć i filmów, po czym został on sformatowany. Kolejnym programem na tapecie jest Tenorshare cztery D D I G. Nie mam pojęcia, jak to rozczytać po polsku, cztery D D I G, nie wiem. Tutaj przyznam, że zawiodłem się na całej linii. Program używa zwykły algorytm odzyskiwania danych po nagłówkach. Nie odzyskamy tutaj żadnej struktury czy nazw katalogu. Nie ma również obsługi obrazów dysku. Co do ilości plików również dochodzi do przekłamań. Kopia zawierała około dziesięć tysięcy zdjęć, a program znalazł ich prawie pięćdziesiąt tysięcy. Co do wyboru miejsca docelowego, w którym mają zostać zapisane odzyskane pliki, możemy wybrać tylko dysk, ale katalog już nie. No i cena. Szukają naiwnych. Nie chcesz utracić danych? Zaobserwuj profil i bądź na bieżąco z kolejnymi testami. Co myślicie o tym sofcie, a może macie propozycję innego softu do sprawdzenia? Zostawcie komentarz.